Warsztaty Cuda Lasu w Bibliotece Pana Kleksa to wyjątkowa okazja, by zanurzyć się w świat natury i odkryć jej tajemnice.
Dzieciaki bardzo lubią wychodzić poza szkołę na różne warsztaty i właśnie takie lekcje, które się dzieją w mieście w Zielonej Górze, bo dzięki temu też mają inne podejście do, do, do lekcji. Nie, nie jest to takie, że muszą być, tylko chcą same być. No i to daje na pewno im dużo du-, rozwój i dużo, dużo nowej wiedzy, którą pewnie mm, łatwiej im się przyswaja w nowych miejscach. Dzieciaki lubią wychodzić, poznawać nowe, nową wiedzę w sposób inny niż tylko w szkole, w ławkach, więc myślę, że tak.
Ponad roku prowadzę taką prezentację, takie zajęcia dotyczące właśnie dokarmienia ptaków. Czy dokarmiać, jeżeli tak, to dlaczego, jeżeli nie, to też dlaczego, bo tak naprawdę nie ma dobrej odpowiedzi, jest tyle za, co przeciw. I fajnie, gdybyśmy budowali odpowiedzialność i świadomość tego. A druga sprawa to są kłopoty, problemy płazów. Samo to, że możemy zakryć, zabezpieczyć studzienkę kanalizacyjną, żeby na przykład płaz na zimę, kiedy szuka schronienia, nie wpadał tam, bo to, że wpadnie, to jeszcze nie jest problem, bo zimę przetrwa, ale wiosną nie ma jak się wydostać. Zbudujemy taką odpowiedzialność i świadomość tego, co się dzieje wokół nas. Również jak my ludzie już celowo przekształcamy środowisko inwestycyjne, prowadzimy fragmentację siedlisk, no, są masowe migracje płazów na przykład, więc wiele takich zagadnień, które dotyczą bardzo pomijanych zwierzaków wokół nas, a które wszystkie rodzime są pod ochroną. Więc ja tą popularyzację przyrodniczą prowadzę już od bardzo dawna po to, żeby wychowywać ludzi w tym duchu poszanowania, zrozumienia. Natomiast każdy absolutnie wybiera, kim chce być, co chce robić w życiu, ale uważam, że szacunek do przyrody, takiej jaką dzisiaj mamy, a która ma bardzo liczne wyzwania i problemy, no jest nie obowiązkiem, jest odpowiedzialnością każdego z nas. I myślę, że każdy z nas, jeżeli dołoży tą małą cegiełkę odpowiedzialności, to naprawdę niewielkim wysiłkiem spowodujemy polepszenie chociaż w pewnych obszarach.
To spotkanie udowodniło, że las kryje w sobie mnóstwo niespodzianek. Każdy z nas może przyczynić się do ochrony tego wyjątkowego świata. Wystarczy uważność, troska i drobne codzienne gesty, by natura mogła nadal zachwycać kolejne pokolenia.